Ostoja ptactwa, kuźwa. Cześć. <laughs> Kto by pomyślał? Znaczy ptactwa. Jedna kaczka tam siedzi. Akurat tak wiesz, zszedłem w, te, ten, w ten piątek, kurde, <laughs> na ląd. No akurat jest tak, że zostaję w Aberdeen tutaj, bo bez sensu mi wracać do domu. Generalnie dzisiaj mam niedzielę. <clears throat> Mógłbym dzisiaj lecieć do domu. W sumie bilet miałem zabukowany. A polecisz do domu na, na praktycznie co? Dzisiaj, po południu bym był w domu. Poniedziałek. I z wtorku na środę bym musiał znowu wracać na, na lotnisko do Gdańska, żeby się dobić do Aberdeen, bo w piątek wracamy na tą samą platformę, także bez sensu mi teraz lecieć. Panowie, panie, stało się tak, że nie wiem, czy mówiłem o tym, czy nie. Chyba nie mówiłem. Nie wiem, przejdziemy się tutaj po obrzeżach West Hill. <clears throat> W którą stronę mam tu w ogóle iść, bo nie wiem. Stało się tak, że akurat wracam na tą platformę. Miałem mieć dwa tygodnie wolnego. No ale niestety <laughs> nie mają zmiennika, ty. Czujesz bazę? Nie mają zmiennika na dwa tygodnie na mnie, dla mnie. Więc e, znaleźli kogoś tam na tydzień. Także spoko, chociaż dobry ten tydzień. Tydzień wolnego i wracamy z powrotem. Kolejne trzy tygodnie w pracy. E, I następnie będzie, będę miał znowu tydzień wolnego i wracam na kolejne dwa tygodnie. Także chwilowo udało się jakąś taką stabilne parę rzutów dorwać. Szczerze mówiąc, bardzo mi pasuje ta platforma, bo nie ma za dużo pracy, tym bardziej na nockach. Spokój. Szkocja, kurde, łąki zielone. Patrzcie, kurde, no ładnie, co? Całkiem inny klimat niż gdzieś tam, powiedzmy, nie wiem, Anglii czy, czy gdzieś tam. E, co chciałem mówić? Mam parę pytań tutaj, sobie spisałem od tych waszych pod, pod filmami. Troszeczkę tam tych pytań się nazbierało. Sorry za niewyjściowy mój ryj, ale już nie byłem u fryzjera. Nie miałem czasu. Odpoczywam, relaksuję się przed kolejnymi trzema tygodniami ciężkiej pracy. Kurwa, ciężkiej pracy, mówisz tak, jakbyś miał naprawdę tam ciężko, chłopie. Lightowo, naprawdę ze wszystkich platform to jest chyba najbardziej lightowa robota. <laughs> Lightowe nocki, gdzie, gdzie, gdzie byłem.
Może na filmach to tak widać, że jest zapierdol jak byk, ale nie jest tak źle, uwierzcie mi. Jak ogarniecie sobie temat, wpadniecie w rutynę, to wszystko idzie jak po maśle. Czekaj, wyciągnę swoją listę. Sorry, trochę taki może mizerny będzie odcinek. Mówię trochę tak, kurde, latanie po West Hill. No ale sam chcę się troszeczkę przewietrzyć, wiesz, ile można w domu siedzieć, nie? Kurde, jak ładna chatka tutaj. Ładnie sobie ludzie tu mieszkają. A tak, kurde, patrzę dookoła, to naprawdę jest ładnie. Dobra, lecimy z pierwszym pytaniem. Lucyfianizm. Kuźwa, te niki też macie dobre. Pyta się, e, <laughs> czy lepiej się czuje jako kucharz, czy piekarz? Gdzie jest większy zajazd? Ciężko stwierdzić, kolego. No to wszystko zależy, na jaką platformę trafisz. Ile jest osób na pokładzie. A generalnie tak jak tutaj jestem, to jest bardzo prosto. Natomiast wiesz, no co bym miał wybrać między kucharzem a pieczeniem? A mi się wydaje, że wiesz co, no ja generalnie jestem z zawodu kucharzem. Bliżej mi do kucharzenia niż, wiesz, bawienie się z ciastami. To, że coś tam, wiesz, człowiek piecze i zrobi jakieś tam ciasta, to jest tylko, że tak powiem, jestem samoukiem, jeśli chodzi o, o właśnie pieczenie. Nie jestem żadnym tam profesjonalnym piekarzem, ani ciastkarzem. Aczkolwiek jak widzisz tutaj, żeby być taki, inaczej, żeby być flexi pracownikiem u nas, czy to nawet było w Sodexo, no fajnie jak znasz jakieś tam chociażby podstawy pieczenia, jak wiesz jak zrobić chleb i bułki, to już jest, już jesteś ktoś, że tak powiem. <laughs> No mówię, no i fajnie, fajnie jak, jak mówię, a jak jesteś kucharzem i umiesz piec i na odwrót, to na, na pewno jest to jakiś duży plus dla ciebie. Więcej pracy na pewno będzie dla takich pracowników, którzy mogą robić dwie rzeczy jednocześnie. Czasami zdarza się tak, że poznasz jakiegoś tam gościa, który jest tylko kucharzem, a nie potrafi zrobić chleba. No, no nie umie i nie ma co mu się dziwić, bo może nigdy, nigdy tego nie robił, nie czuje się akurat w tym e, mocny, tak? Także, a zajazd, wiesz, no stary, to wszystko zależy, bo na przykład mówię, trafisz na platformę, gdzie jest trzysta osób, będziesz, stary, gotował tam i możesz naprawdę tak dostać w dupę, że ci się odechciewa wszystkiego. Masz jakąś tam pomoc kuchenną, ale zazwyczaj Ludzie, którzy e, przychodzą i starają się pomóc w kuchni, jako pomoc kuchenna, tak? No nie zawsze mają naprawdę pojęcie, co z czym się je i, i no, trzeba nadzorować to i patrzeć, przyglądać się. Także tacy, takich ludzi zazwyczaj, że tak brzydko powiem, wykorzystujemy do, wiesz, obierania warzyw i takich prostych rzeczy, do robienia sałatek. Natomiast już tam, wiesz, do garów tych ludzi się nie pcha, od tego jesteśmy my. Ale mów, wiesz, no nie wiem, no trudno, trudno mi powiedzieć na to pytanie, bo generalnie, wiesz, no <clears throat> jeśli okiełznasz te dwa zawody razem i w miarę jakoś tobie idzie, to wydaje mi się, że, że dasz sobie radę wszędzie. Eee, co by tu jeszcze ci powiedzieć na ten <laughs> temat? So, dzisiaj taki mam, mówię, luzacki dzień i postaram się odpowiedzieć na te pytania, co prawda trochę mi się tam język kuźwa plącze. Trzeba sobie piwo pierdolnąć przed wyjściem, a widzisz. Eee, no ale tak, no lepiej zawsze, wiesz co, ja inaczej, <laughs> kurwa. Jak zaczynałem tą pracę, to ja byłem kucharzem, tak? I ja zawsze mówiłem sobie, że a pierdolę, ja nigdy nie będę jakimś tam piekarzem i tak dalej, nie chcę się pieprzyć w te, w te rzeczy. Nie lubię tam bawić się z mąką, nigdy nie lubiłem tego. No ale los mnie tak pchnął, że musiałem niestety nauczyć się piec. Ale to już dawno było, jak opowiadałem, jakby na dużej łodzi. I tam mnie wpieprzyli jako piekarz. Bez doświadczenia na osiemset pięćdziesiąt osób, także możesz sobie teraz tutaj porównać, znaczy porównać, wyobrazić, jaką, jaką miałem wiksę wtedy. Kurde, nie wiem, gdzie mam tu iść, w którą stronę, bo tak, kurczę, ten West Hill za bardzo nie jest mi znany. Ale kiedy ładna pogoda, trzeba skorzystać. Adolf, czy na pokładzie jest zakaz spożywania alkoholu? Tak, kolego. Nie mamy dostępu do alkoholu. <clears throat> Na to pytanie odpowiadałem już wiele razy. Te piwa, które tam widziałeś, to są półprocentowe, że praktycznie alkoholu tam no nie ma, nie ma za bardzo tam alkoholu, tak, w tych, tych browarach. No i tyle, no <laughs> co tu więcej odpowiedzieć, także wchodzisz na platformę, stary, masz trzy tygodnie abstynencji, no i potem schodzisz po trzech tygodniach, wypijesz sobie dwa piwa i stale leżysz wygięty jak biedronka, nie? Takie to plusy, rozumiesz, tego zawodu. Eee, kolega Desperados się pyta, czy mamy tam pracowników z Rosji. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, żeby przez ten okres Cały okres, jak pracuję na platformach, żebym spotkał jakiegoś gościa z Rosji, z Litwy, Łotwy. Zdarzało się z Rumunii, ale z Rosji starej, kurde, nie pamiętam, żebym kogoś spotkał. Prawdopodobnie taka osoba, jeśli by była, to wydaje mi się, żeby miała zakaz w ogóle wjazdu do Wielkiej Brytanii, także na chwilę obecną tyle, co ci powiem, to nie ma. E, czekaj. E, The Yoshi. Po co te telewizory u nas są cały czas włączone? Słuchaj, akurat nikt tam się nie interesuje elektroniką, czy jakiś telewizor jest włączony, czy nie. Jest włączony, to jest i niech sobie będzie, wiesz, się spierdoli, to co to jest dla takiej firmy wydać kolejne dwa tysiące funtów, żeby kupić jakiś tam telewizor siedemdziesiąt pięć cali, tak? Czy jakieś tam nagłośnienie, takie bzdury. O to raczej tam nikt nie dba o taką elektronikę. To są rzeczy tylko dodatkowe do umilenia naszego e, czasu po pracy. E, tak mówiłem, no wiesz, no, ktoś tam przetrze szmatką, ewentualnie jakiś steward, ekran, czy tam cały telewizor, czy obojętnie co, jakąś tam elektronikę. I nikt nie patrzy na to, czy ten sprzęt będzie wyłączony, włączony. Prąd jest za darmo, także tutaj nie ma, nie ma co się e, bawić z tym, tak? <clears throat> Joanna Wolańska-Siepka. Widzę, że pani ostro wzięła się za komentowanie filmów. Pani tutaj wspomina, ee, <laughs> czemu nie startuje do MasterChefa. Szczerze mówiąc, może gdybym był młodszy, to pewno człowiek by się rzucił na coś takiego. Teraz nie mam jakoś weny na takie rzeczy, żeby naprawdę, kurde, uderzać gdzieś do telewizji i pokazywać jeszcze swoją paszczę w T V. Ponadto, e, wiesz, uderzysz do telewizji, <laughs> nawet gdybym się dostał, a powiem tobie, że się tam nie dostanę, bo trzeba mieć chody, żeby się tam dostać. E, akurat troszeczkę znam ten temat z innej strony niż to telewizja pokazuje. I powiem tobie, że no mówię, trzeba, trzeba mieć te przede wszystkim chody, żeby się tam dostać, to jest raz. Dwa, trzeba poświęcić trochę czasu, gdzie ja go praktycznie nie mam wcale. Bo jak ja mam się tam bić, żeby wygrać sto tysięcy złotych, to szczerze mówiąc, wolę popracować na platformie pół roku, żeby tyle zarobić, nie? A nie tracić czasu. Także troszeczkę to jest bez sensu. Jakoś Top Chef, czy tam Master Chef, <laughs> jakoś mi to nie w sosie. Nie wiem, może też jakoś, wiesz, no nie czuję się też jeszcze za mocny, wiesz, psychicznie i fizycznie, żeby kurde uderzać w takie, w takie coś, także nie, <laughs> to nie dla mnie. Mi starczy to, co jest.
Także nie będziemy się bawili w MasterChefa. Tam jeden mój kumpel chyba był w Top Chefie czy MasterChefie, już nie pamiętam. Łukasz Frankiewicz, <clears throat> kolega z Międzyzdrojów. Wiesz, no fajnie, tak? Sława i tak dalej, dostajesz jakieś tam yy, sponsoring, takie pierdoły, pokazujesz się z mordą tu i tam. I tylko głupa z siebie robisz, nic więcej. Także nie, mi to tam, ja tam w to, w to nie będę uderzał. Nie ma, nie ma sensu, żeby się bawić w coś takiego. John Rambo. Czy na takiej platformie wszystko sam po sobie zmywam? Kolego, akurat tutaj naprawdę nie ma jakiejś tam, nie ma aż tyle pracy, żeby, żeby mieć jakąś tam pomoc kuchenną, czy obojętnie kogoś, żeby ktoś mi pomagał sprzątać. To jest bez sensu. Ale na większych platformach są stewardzi na nockach i zazwyczaj przychodzą i, i w trakcie wydawania tam obiadów zmieniają je, żebym mógł iść sobie na półgodzinną przerwę, czy coś takiego, czy nawet pomagają mi sprzątać. Ale tutaj jeśli chodzi o, wiesz, te pięć osób, co ja mam na nockach, to nie ma sensu. Zresztą co to jest tam, wiesz, wrzucić do maszyny, jakby to się ręcznie myło, to co jeszcze, ale to, wiesz, do zmywarki wrzucisz i, i robi robotę za ciebie, tak? Ostatnio podałem we filmie, że koszt mięsa, mięsa, yy, polędwicy wołowej kosztuje trzydzieści pięć funtów. Kolega, kolega Misio, czy jak się tam e, napisałeś, bądź zasugerowałeś, że trzydzieści pięć funtów to może troszeczkę za dużo. E, tak, powiem tobie, że w sklepie pewnie kupisz taniej. I tu cię zaskoczę. Wszystko, co idzie na morze, wszystko, co jest związane z offshore, jest o jedną trzecią, jedna trzecia może nie, jedną czwartą ceny, ceny są większe niż to samo, co byś miał kupić w sklepie gdzieś, powiedzmy w jakiejś tam Azji czy Tesco. Nie wiem, czemu tak jest, ale po prostu tak jest i, i uwierz mi, to nie tylko, że mięso, kurwa, obojętnie co, koncentrat pomidorowy, wszystko jest kuźwa droższe, nie? Tylko dlatego, bo to idzie na morze. Wiesz, to się wiąże też z tym, że może e, sama logistyka, tak? Załadować kontener na ciężarówkę, przewieźć do portu, z portu przeładować na statek, statek musi to przywieźć, wszelkiego rodzaju opłaty z tym i może dlatego to jest wszystko e, droższe, także no tak to wygląda.
Tyle, co mogę powiedzieć w tym temacie. Jesus, Jesus, widzisz, to się tak nie da gadać na sucho. Ciężki temat. Zamknijmy barek. Niczego nie jest potrzebny. Szklaneczka. Ops. W międzyczasie daktyle. Co to jest? Daktyle, hopie. Owoce daktylowca, tak? Generalnie cukry proste. Sportowcy sobie bardzo cenią daktyle. Składnik odżywczy, regenerujący. Że polecam. Zajebista sprawa. No, no to wasze zdrowie. Teraz możemy pogadać. Teraz możemy pogadać, jak się film będzie kończył. <laughs> Kuźwa. Lodu nie ma. Widzisz, i tak to, tak to wygląda, nie? Schodzisz z platformy, na platformie nie ma stary e, alkoholu i musisz się później e, na, nadrabiać e, substancje e, smoliste, niesmoliste, e, witaminowe, żeby wypukać cały syf z siebie. Generalnie ci powiem, że e, <clears throat> jak ktoś z Was pierwszy raz pojedzie na platformę, e, polecam zabrać masę kremów do ciała, balsamów, e, bo woda na platformach Was po prostu zabije. Nie? Ja mam wielki problem akurat jeśli chodzi o wodę. E, Generalnie mam problem z swoją skórą. Wystarczy, że się wykąpiesz, stary, i zaraz, kurwa, cię wszystko swędzi. No jest coś niesamowitego, nie? O twarzy nie wspomnę, także solarium wskazane i mówię, trzeba się zrelaksować, zregenerować przede wszystkim i takie tam sprawy. Ktoś tam jeszcze zadał pytanie, ja już nie pamiętam w tej chwili, kto to był, bo nie zapisałem sobie. Napisał mniej więcej coś takiego. Jeździłem na busach, narzekałem. Wróciłem na platformę, też narzekam. <laughs> Słuchaj, kolego, to nie jest tak, że... Dobra, narzekam czasami, bo, bo trzeba ponarzekać i u mnie zawsze było na filmach tak, że coś mnie wkurwiło, coś było nie tak, ja to mówiłem. Ja tutaj nie kryję się z tym i wiesz, nie będę ci mówił tylko o dobrych rzeczach. Staram się mówić i wyciągać również te złe rzeczy. A generalnie mówiąc, wiesz, jak wchodzę na platformę na trzy tygodnie i na przykład ktoś mnie zdenerwuje, tak, I, czy coś w tym stylu. Ja nie chcę tego trzymać w sobie przez kolejne trzy tygodnie, stary, także lepiej od razu wybuchnąć albo powiedzieć sobie w pysk, co jest grane.
i wyjaśnić sytuację, niż potem dusić to w sobie i, i wybuchnąć za trzy tygodnie. Gdzie generalnie może się wydawać na filmach, że fajna praca, tak? Ale pamiętajcie, że stary, no jesteś odosobniony, tak? I przez trzy tygodnie, czy tam dwa tygodnie przebywasz z tymi samymi ludźmi. Nie możesz sobie wyjść do, do sklepu, nie możesz sobie wyjść do pubu, nie możesz sobie wyjść, stary, pochodzić po łące, nie możesz wyjść czasami się, wiesz, dotlenić i spędzić tyle czasu, ile byś chciał na dworze, tylko jesteś, stary, zamknięty i naprawdę czasami ten czas spędzony tam, jeszcze nie daj Boże, jak ktoś się będzie wkurwiał albo jest ktoś, kogo nie lubisz, a musisz z nim pracować, to wierz mi, że twój mózg czasami, kurwa, eksploduje, także lepiej, lepiej się od razu, wiesz, wyładować i, i powiedzieć, co trzeba powiedzieć, niż, niż dusić to w sobie. Um, tyle ci powiem, także wiesz, no czasami lubię ponarzekać i, i wiesz, jak już narzekam, to spoko, nie? To ja narzekam, nie ty. Ty ewentualnie możesz to zobaczyć i przyjąć to do świadomości, do świadomości, do wiadomości, że, że coś mnie wkurwiło albo, albo i nie. Taka sytuacja. Dobre, dobre, dobre. Mogę jeszcze powiedzieć tutaj, pamiętam, że na poprzednim kanale dużo ludzi mnie hejtowało. Znaczy dużo ludzi. Nie mówię, że to było dziewięćdziesiąt procent, zawsze tam jakaś, wiesz, cząstka, niech to będzie dziesięć procent ludzi mnie hejtowało, bo na przykład używałem przypraw do jakiejś danej, powiedzmy, potrawy, gdzie, gdzie te przyprawy nie powinny się tam znaleźć, a mimo wszystko się znalazły, <laughs> bo ja tak chcę. Słuchaj, no gotuję jak chcę, robię jak chcę i, i skoro smakuje, nie ma problemu, to, to luzik, nie? A ja nigdy, wiesz, jakoś nie starałem się używać żadnych tam książek kucharskich i nic z tych rzeczy. Książka kucharska spoko, ktoś, kto się uczy, może jako podstawa, ale sam zauważysz, jeśli nigdy nie gotowałeś i zaczniesz sobie gotować i, i, i zaczniesz sobie zmieniać po swojemu, to i tak będziesz gotował tak, jak tobie smakuje, nie tak, jak ma to smakować e, autorowi e, książki, tak? Z której wziąłeś, wiesz, dany jakiś tam e, przepis, także pewne rzeczy to są tylko, tylko podstawy, a resztę zmieniasz po swojemu, nie? Generalnie teraz, teraz już, Jezu, od długiego czasu już jestem bardzo odporny na hejty i praktycznie one mnie nie ruszają. Fajnie widzieć miłe komentarze. Jak zauważyliście, już za bardzo nie odpowiadam, bo nie mam czasu, żeby nawet odpowiadać komentarze, mimo wszystko, że nie jest ich za dużo, ale staram się jakoś tam nie wchodzić w paradę i lepiej zrobić taki film, podpowiadać na pytania i tyle. A co do hejtów, <laughs> powiem Ci krótko, zwięźle na temat. Żebym przyjął Twoją krytykę, najpierw musi obchodzić Twoja opinia. Na mnie ta opinia wcale nie interesuje. Nie? Trzymajcie się ciepło, do usłyszonka. Zajebista pogoda. Pozdro, hej.